Cześć, z tej strony Sebastian i witam Was na kolejnej wycieczce. Dzisiaj jestem w Zawoi w Beskidzie Żywieckim i wyruszam zdobywać szczyt Mosorny Groń. Przed nami około osiem kilometrów wędrówki, także zostańcie ze mną, zapraszam. Dzisiaj przed nami króciutka wycieczka z Zawoi na jeden z najbardziej widokowych szczytów w okolicy, czyli Mosorny Groń. Wycieczka króciutka, osiem kilometrów, a podchodzimy na niego szlakiem niebieskim z Zawoi. Są tutaj dwie trasy do wyboru, jedna właśnie szlak żółty, który możecie przejść przez single tracki, a druga jest właśnie bardzo popularny szlak niebieski, który zaprowadzi Was prosto na szczyt i prosto na tutejszą wieżę widokową. W drodze na Mosorny Groń czeka na nas sporo ciekawych atrakcji, w tym jedna z największych atrakcji Zawoi, czyli wodospad nad Mosornym Potokiem. Miejsce to podobno jest wyjątkowe, warto tam zajść, warto zobaczyć, jak to wszystko wygląda. No ale co wam będę opowiadał, ruszamy na szlak, przed nami pierwsze podejście na Mosorny Groń w Beskidzie Żywieckim. Mamy początek niebieskiego szlaku, pierwsze podejście na wodospad na Mosornym Potoku. Startujemy z wysokości sześćset czterdzieści metrów nad poziomem morza, wchodzimy dziś na tysiąc siedemdziesiąt dwa metry. Także troszeczkę podejścia tutaj będzie, no ale po drodze mamy trochę atrakcji. Na dobry początek wjeżdża dreptanie asfaltem przez Zawoję. Zawoja to najdłuższa wieś w Polsce, więc przygotujcie się tutaj na sporo chodzenia po prostu przy drogach. No i mamy pierwsze skrzyżowanie, odbijamy już z asfaltu, także tej, tego asfaltu dzisiaj za dużo nie będzie. Wchodzimy na niebieski szlak prowadzący na wodospad na potoku Mosornym. No i mamy troszeczkę cienia w końcu, mamy już szutrową dróżkę, szutrowe podejście, dwadzieścia minut marszu, no i będzie już pierwsza atrakcja, także dzisiaj będzie na pewno ciekawie. No i wita nas już Mosorny Potok, przy którym będziemy szukać tego wspaniałego wodospadu. Mamy wejście na szlak niebieski. Szlak nas kieruje dokładnie w tą stronę na podejście. No więc będzie tutaj troszeczkę wysiłku, troszeczkę będzie podejścia do zrobienia, ale myślę, że nie jest to nic strasznego, z czym byśmy sobie tutaj nie poradzili. Jest też oczywiście ciekawostka dla Was pierwsza. Mamy tutaj takie słupki, a te słupki oznaczają nam sektory w lesie. Tutaj mamy akurat sektor czterysta pierwszy. Jak sobie przejdziemy na drugą stronę, będzie sektor numer czterysta. Wciągając sobie specjalną mapę lasów państwowych, możecie odnaleźć się dokładnie, w którym miejscu lasu się znajdujecie. Wygląda na to, że podejście na Mosorny Groń będzie dobrą rozgrzewką przed zdobywaniem na przykład Babiej Góry, która jest tutaj tuż obok. Jest troszeczkę tego podejścia, niebieski szlak prowadzi nas w górę. Będzie to dobra rozgrzeweczka dla nóg, jeżeli mało chodzicie po górach. No i zobaczymy ten wodospad, jestem bardzo ciekawy, jak to wygląda. Na razie jest przyjemnie chłodno, fajny spacerek przez las, jest naprawdę ekstra. No i mamy już skręt na pierwszą dzisiaj atrakcję, na wodospad. Takie właśnie oznaczenia oznaczają, że Szlak odbija w bok. Kierujemy się zatem tam w dół i za chwilkę będziemy już na miejscu. Atrakcja jest troszeczkę schowana obok szlaku, także będzie trzeba delikatnie obejść. No ale zaraz zobaczymy, gdzie to wejście się znajduje i rozpoczniemy zwiedzanie pierwszej ciekawostki. Pierwsze odbicie na ciekawą atrakcję na niebieskim szlaku na Mosorny Groń. Wodospad na potoku Mosornym. Taki znaczek oznacza ciekawe miejsce na szlaku, od którego trzeba odbić. To co? Schodzimy na dół, mamy ścieżynkę, rozpoczynamy zwiedzanie pierwszych ciekawych atrakcji. Zapraszam. No i tak właśnie prezentuje się pierwsza atrakcja na dzisiejszym szlaku na Mosorny Groń, wodospad przy potoku Mosorny Groń. Miejsce naprawdę fajne, woda spływa tutaj kaskadami po skalnej grani, płynie sobie dalej do Zawoi, więc jeżeli jesteście na szlaku, koniecznie szukajcie właśnie takich oznaczeń. Te oznaczenia poprowadzą Was w ciekawe miejsca, które będziecie mogli zwiedzić przy okazji Waszej wycieczki. Wracamy zatem z powrotem na szlak niebieski i rozpoczynamy za chwilkę podejście na Mosorny Groń, na szczyt. Będzie to około godzinka podejścia, a schodząc na wodospad trzeba będzie jeszcze oczywiście wspiąć się na górę. Mamy tutaj takie schodki zrobione z drewna, jest tutaj dość stromo, więc możecie spodziewać się troszeczkę więcej wysiłku. Nie jest to jednak na pewno nic, z czym byście sobie tutaj nie poradzili. Cała ta wycieczka jest naprawdę króciutka, a miejsce to naprawdę warto zobaczyć. Wodospad zwiedzony, ruszamy zatem w dalszą drogę. Mamy też rejestr sytuacyjny. Wyruszaliśmy tutaj z Zawoi i jesteśmy dokładnie w tym miejscu. Wodospad na Mosornym Potoku. I teraz tutaj niebieskim szlakiem będziemy wbijać się na górę, prosto na Mosorny Groń. Także mówiłem, wycieczka króciutka, jest niedużo do przejścia. Później można po prostu wrócić po własnych śladach lub żółtym szlakiem wrócić do Zawoi. A jeżeli chcecie sobie na przykład wydłużyć tą wycieczkę, to z Mosornego mamy też szlak na Halę Śmietanową i dalej na Policę, Okrąglicę, także jest tutaj gdzie podreptać. Zaczyna się już robić powoli pod górkę, tutaj troszeczkę wysiłku, szlak bardziej kamienisty, wspinaczka na szczyt. Dlatego na takie podejścia polecam Wam zabierać ze sobą takie oto kijki turystyczne, którymi zawsze można się troszeczkę na tym szlaku poodpychać. No i będziecie mieli też dodatkowe podparcie.
Kijki takie naprawdę ułatwiają pokonywanie takich podejść. Mniej się zmęczycie i mniej będą bolały was plecy. A jakbyście nie mieli już sił wędrować dalej na Mosorny, no to mamy też szałasik. Zobaczmy do środka. Dałoby się tutaj przekimać. No trochę by na głowę chyba padało, ale miejscóweczka jest. Jest gdzie się schronić na chwilę. No i nawet jest krąg ogniskowy, więc można sobie napalić, można sobie coś ugotować. Taka miejscóweczka w drodze na Mosorny Groń. Jest gdzie się schować na chwilkę, jakbyście potrzebowali. Szczyt Mosorny Groń już tuż, tuż, a z niebieskiego szlaku mamy już pierwsze fajne widoki. Robi się coraz większa przestrzeń między drzewami. Widać pierwsze szczyty Beskidu Żywieckiego, no ale spodziewam się, że na samej górze będzie ten widok najlepszy. I zobaczymy, co tam będzie można dzisiaj pooglądać, no bo mamy też tutaj wieżę widokową. No i kochani, mamy to ostateczne podejście przed nami na Mosorny Groń. Mamy też wieżę widokową, pierwsza atrakcja na szczycie. No to co, wbijamy na górę? Pewnie, że wbijamy. Zobaczmy, jakie widoki można stąd pooglądać. Zapraszam. No i jak podobają Wam się widoki z wieży widokowej na Mosornym Groniu, jest tutaj naprawdę co pooglądać, przepiękne widoki na Beskid Żywiecki, a co najważniejsze, świetnie też widać Babią Górę. Babia Góra, która tutaj jest najważniejszym szczytem tego masywu. No, wejść tutaj warto, zobaczyć całą tą trasę, jeżeli zdobywacie ten szczyt. Możecie tu zobaczyć całe wejście od przełęczy Krowiarki prosto na samą Babią Górę. Posiedźmy tu zatem jeszcze chwilę, zobaczmy te piękne widoki i ruszamy dalej na zwiedzanie atrakcji na Mosornym Groniu, bo jest tutaj ich naprawdę sporo. A na wieży widokowej mamy również takie oto lunetki, które pozwalają nam zajrzeć w różne zakątki Beskidu Żywieckiego oraz również Tatry. Zobaczmy, czy będzie uda nam się coś fajnego złapać. Poczekajcie, poczekajcie.
Czy coś widać? Ciężko powiedzieć, czy coś widać. Tatry trochę tam majaczą w oddali, no ale można zerknąć na Babią Górę, całe podejście. Także jeżeli macie taką ochotę, można tutaj sporo popatrzeć, a lunetki są oczywiście darmowe. Wieża widokowa na Mosornym Groniu zaliczona, no ale jest tutaj jeszcze oczywiście mnóstwo dodatkowych atrakcji, a jedną z nich jest też punkt widokowy, tam z tablicą i lunetkami. No i mamy też start trasy rowerowej Mosorny Groń. Tutaj można pozjeżdżać na rowerach enduro. Mamy freeride, mamy North Shore, jeżeli wiecie, co to znaczy, dajcie znać w komentarzu. Są zasady, zakaz wstępu pieszych. No i mamy tutaj start trasy, jak widać jest tutaj gdzie pozjeżdżać. Zobaczmy, jak to wygląda. No, jest troszeczkę tego zjazdu, co nie? Jeżeli lubicie szaleć na rowerkach, to Mosorny Groń jest jak najbardziej dla Was. Na Mosornym Groniu jest jeszcze porządna baza turystyczna. Można tutaj odpocząć, są leżanki, jest też wyciąg. Wyciąg, który można tutaj wjechać. Wcale nie trzeba pokonywać całej tej trasy pieszo, chociaż są tutaj naprawdę dwa fajne szlaki. Szlak niebieski, którym podchodziliśmy z Zawoi, no i jest też szlak żółty z Zawoi. Podobno jest nieco lżejszy. Wyciąg fajna sprawa, jeżeli nie lubicie się męczyć, to górna stacja na wysokości tysiąc czterdzieści pięć metrów nad poziomem morza. Na Mosorny Groń można wjechać. Ciekawa jaka cena, zaraz to sprawdzimy. Jest biletomat na wyciągu na Mosorny Groń, można tutaj zakupić bilety. Zobaczmy, jaka cena. Góra do trzydzieści siedem złotych, w jedną stronę dwadzieścia dziewięć złotych. Można też wjechać tutaj rowerem. Także jeżeli nie lubicie ciężkich wycieczek, jeżeli nie lubicie dreptać po górach, to ten wyciąg będzie idealny na tą wyprawę. Dużą popularnością na Mosornym Groniu cieszy się również tutejsza karczma. Karczma Mosorny Groń, która ma naprawdę wysokie opinie. Turyści bardzo sobie ją chwalą. Jeżeli będziecie zatem na szczycie, warto spróbować, co tutaj serwowane jest na popołudniowy obiad. Wejdźmy zatem do środka, zobaczmy, jak to wygląda, zobaczymy jeszcze, jakie są tutaj ceny. I witam Was we wnętrzu karczmy Mosorny Groń. Mamy tutaj sporo miejsca, aby usiąść, odpocząć po trudach wędrówki. Na miejscu można również zjeść ciepły obiad oraz napić się chłodnych napojów, wypocząć porządnie przed dalszą wędrówką. Ceny potraw w karczmie Mosorny Groń zaczynają się od około trzydziestu złotych, więc jest to dość standardowa cena jak na taki obiekt. No ale musicie przyznać, że wygląda on naprawdę fajnie i karczma ta świetnie wkomponowuje się w klimat Mosornego Gronia. Także posiedźmy tu jeszcze chwilkę, zobaczmy, jak to wygląda i za chwilkę ruszamy już w dalszą drogę. Pora opuścić Mosorny Groń, naprawdę wyjątkowy szczyt w Beskidzie Żywieckim. Polecam Wam wybrać się na tą wycieczkę. Przed nami zatem szlak żółty do Zawoi, godzinka czasu w dół. Zobaczymy, czy jest on łatwiejszy od szlaku niebieskiego, czy jednak trudniejszy. Tutaj też szlak ten przeplata się z trasami do zjazdów rowerami M T B, więc zobaczymy, czy uda nam się dzisiaj złapać jakichś rowerzystów, którzy szaleją na tutejszych trasach. No i są pierwsze ciekawostki. Mamy Babia Góra Trails, górskie ścieżki rowerowe. Ta się akurat nazywa Sokolica i zobaczmy, dokąd ona prowadzi. Mamy Mosorny, tu jesteśmy, więc zobaczcie, jaki zjazd.
Tu wzdłuż żółtego szlaku jest zjazd prosto na drogę przy Zawoi. No jest tych tras troszeczkę tutaj do pozjeżdżania. Tutaj tą trasę pokazywałem wam na Mosornym. Tutaj w dół do Policznej. Jeżeli lubicie właśnie takie miejsca, to tutaj będziecie mieli gdzie poszaleć. Wjazd, sekcja numer jeden i zjazd prosto w dół ze zbocza Mosornego. Powiem wam, że ten żółty szlak wygląda na dużo, dużo łagodniejszy. Przynajmniej na zejście jest on naprawdę fajny, idzie się naprawdę szybko i jest on szeroki. Zobaczymy, jak on będzie wyglądał dalej, ale z tego, co widziałem na mapie, to najtrudniejsze zejście jest właśnie tutaj w tym miejscu. Później powinno być już lżej. Więc jeżeli chcecie mieć łagodniejszą wspinaczkę na Mosorny Groń, to żółty szlak będzie do tego idealny. Żółty szlak okazuje się być szlakiem z widokami. Zobaczcie na to, piękne widoki na szczyty Beskidu Żywieckiego. No jest tego trochę, jest fajna polanka. Można tutaj też odpocząć w trakcie wspinaczki. Ja bym osobiście zatem na pierwszy raz wybrał się na ten szczyt szlakiem żółtym. No ale do wyboru, do koloru, jak kto woli. Zobaczymy jeszcze, czy uda nam się przy tym szlaku uchwycić rowerzystów. Tutaj mamy przykład takiej trasy zjazdowej M T B z Mosornego Gronia. Tutaj możecie zobaczyć, jak ta trasa wygląda, w jakim ona jest stopniu trudności. Ciągnie się ona aż tam dalej na taką muldę. Tutaj sekcja trzecia, zakaz też wjazdu, czyli zakaz wstępu dla nas, dla pieszych. Nie wolno tymi trasami chodzić, bo tutaj rowerzyści jeżdżą z wysokimi prędkościami. No i na żółtym szlaku są też te skrzyżowania z trasami M T B, więc tutaj trzeba uważać na przejeżdżających tutaj rowerzystów. Tutaj oczywiście nie wchodzimy i mamy też kolejną trasę, trasę Diablak, więc jak widzicie, tras jest sporo. No i akurat zobaczcie, jaki to jest zjazd. Wygląda to właśnie tak. Mamy tutaj króciutki odcinek żółtego szlaku, który jest wąską ścieżką, także troszeczkę tego lasu jeszcze miniemy. No ale za chwilkę już wyjdziemy do Zawoi i będzie koniec zejścia, także w sumie nawet nie cała godzinka, żeby zejść ze szczytu. Czeka nas jeszcze dzisiaj króciutki marsz przez Zawoję, dlatego pokażę wam, jak wygląda najdłuższa wieś w Polsce. No i wycieczkę skończymy na naszym polu namiotowym w Zawoi. Tam zrobimy sobie jeszcze króciutkie podsumowanie, ale jeszcze trochę dzisiaj od spaceru przed nami. No i witam Was, kochani, w Zawoi, w najdłuższej wsi w Polsce, która ma aż osiemnaście kilometrów długości.
Pora zatem wrócić na nocleg. Trochę dreptania po asfalcie, no ale zobaczymy jeszcze, jak wygląda ta wspaniała miejscówka, no bo w dłuższej wsi w Polsce już nie znajdziecie. Zawoja jako najdłuższa wieś w Polsce jest też jedną z największych wsi pod względem powierzchni i zajmuje ponad sto kilometrów kwadratowych. Co ciekawe, w obrębie tej wsi istnieje aż sześć sołectw i jest to Zawoja Górna, Zawoja Centrum, Zawoja Przysłop, Dolna, Mosorne i Wełcza. To na koniec przejdźmy się jeszcze po Zawoi, zobaczmy, jak ona wygląda i zrobimy sobie za chwilkę krótkie podsumowanie. Lecimy! Jestem już z powrotem na polu namiotowym, gdzie startowaliśmy na dzisiejszą wyprawę. Pora zatem na podsumowanie całej wyprawy. Mamy to osiem kilometrów dzisiaj marszu zaliczone na Mosorny Groń. Było naprawdę fajne podejście, było sporo ciekawych atrakcji. Dajcie zatem znać w komentarzu, które miejsca na dzisiejszej trasie podobały Wam się najbardziej. A ja dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną i zapraszam Was oczywiście na kolejną wycieczkę. Cześć, do zobaczenia na szlaku.